Cześć, hej, czołem, witam wszystkich, ja jestem Joker, oglądacie kanał TimeOnGames, a to już trzeci odcinek z serii Remember Me. Jak pamiętacie, ostatnio zmagaliśmy się z potężnym robotem, którego zabiłem chyba dopiero za czwartym razem, jeżeli się nie mylę. Postanowiłem także zmienić poziom trudności na średni, gdyż nie mam zamiaru podczas moich filmów dedać kilka razy przed waszymi oczami. Okej, pokrywa włazu, tak? Wchodzimy tam. Uhu, chyba kanały ściekowe. <laughs> No ciekawy jestem, co będzie dalej. Mamy już wspomnienia, włamaliśmy się tam, gdzie mieliśmy. Teraz trzeba je wykraść. O, teraz taki jakby wirtualny dziennik naszej głównej bohaterki, która przetwarza sobie w swojej głowie wszystkie dokonane dotychczas rzeczy.
La Bastille Fortress, the most notorious prison in Europe. Its patients have their memories confiscated when they check in. These memories are returned when they have served their sentence. Unable to remember their previous lives, La Bastille's prisoners are convinced that there is nothing to escape to. This twisted penal system is directed by Madame, the ferocious governor of La Bastille. Absolute master of their minds, she is the only key to access the servers in the Memory Confinement Center. After my arrest, it was there that I was locked up with the other errorists. Now Edge is sending me back to liberate my comrades and my confiscated memories. I have to admit, the prospect of returning there fills me with hope and dread in equal measure.
Epizod czwarty. Ciekawe, ile jest tych epizodów. Zgaduję, że chyba 10 będzie. Ikona Panoptykonu. Więzienie La Bastille w końcu. 17:42. Dangerous Danger.
Only Madame has access to the Bastille memory servers. Trace the bitch down. Find out how to get them.
Okej, nie ma sprawy. Przecież to easy dla naszej bohaterki, jasne. Jedziemy. Przestrzeń konserwacyjna La Bastille. Dobra. No, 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 no. Skacz, skacz. Dobra. Niebezpieczeństwo, niebezpieczeństwo, drony przy pracy. I co ja mam z nimi zrobić? Może tym sensorem mogę je jakoś dezaktywować? Na razie spokojnie.
You break me out and now you expect me to waltz back in there.
The errorist movement is counting on you, Nilin. You must break into those servers and free their stolen memories. Free your memories.
Coś mi tu pachnie jakimś podstępem.
This is where we rise from the ashes and fight back.
Ona cały czas, odkąd zaczęła się gra, słucha właśnie poleceń tego faceta. Nie wie czemu, bo straciła swoją pamięć, ale bazuje na tym, co usłyszała od innych osób, że była jakąś łowczynią umysłów, że cały ten projekt wspomnień niszczy populację, niszczy świat i ona jest taką dobrą jakby renegatką, która właśnie chce przywrócić porządek. Ale czy na pewno ona jest po właściwej stronie? Tego jeszcze nie wiemy. Dowiemy się może w tym epizodzie. Dobra, dobra.
Drones. And no remembering to help this time.
Drony, dobra. O kurczę. Ho, ho, od razu tak szybko? Dobra. Wielki metalowy robot nie potrafił jej zabić, a jeden dron ją zabił. Chyba będziemy musieli się skradać.
Drones. And no remembering to help this time.
Dobra. On sobie... A, teraz, teraz, teraz. Fasta, fasta, fasta. Oj, chyba nie tu. Ło! Ojejku. Jak ja nie lubię Splinter Cell gry, tak samo i nie lubię też skradania.
Drones. And no remembering to help this time.
Oj, oj, oj. Drones. No nic, no nic, no musimy jakoś spróbować przebrnąć przez ten etap. Będzie ciężko. Szkoda, że nie mogę ich dezaktywować w jakiś sposób. Trochę to jest irytujące, przyznam. O nie! Dobra, przynajmniej wiem już, gdzie mam iść.
Dobra, dobra.
Drones! And no remembering to help this time.
Dobra, szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko, szybko. Okej, udało się jakoś. Ale przypuszczam, że czeka mnie jeszcze kilka takich akcji. Jest! Pierwsze gnido odpady ludzkiego niegdyś społeczeństwa. Zaraz będzie się robiło coraz więcej oczywiście, jeżeli nie wcisnę tego. Otóż guzika tu. <laughs> Załączyłem jakieś turbiny. Ojejku. Światło. No tak, to są te znikające zombiaki. Dobra, jednego mniej. Dobra, ja myślę, że skończymy to trochę szybciej. Dobra. Kurczę, ale mamy mało życia. Wypadałoby je jakoś odnowić. Och, du szajse, no. Ta gra już jest troszkę irytująca, powiem wam szczerze. Niby łatwa, niby trudna. No. No, czasem jest naprawdę problem z tym, żeby trafić też kursorem w odpowiedni punkt, bo to jest irytujące także. No uciekaj, ślamazaro.
Dobra, troszkę życia sobie nabiliśmy. Teraz ich wykończymy. Padnij w furię. Niedobre rzeczy się dzieją, kiedy kobieta jest zdenerwowana. Nie, nie, jeżeli zginiemy jeszcze raz, to ja po prostu nie mam pytań. Dobra, użyjemy jeszcze tego unieruchomienia ich. Powinno nam to dać jakiś tam czas na wybicie ich. O! Nabiliśmy sobie w ten sposób trochę energii. Dobra, pasek życia jest już prawie pełny. Możemy teraz ich wykończyć. No, nareszcie. Już bałem się, że zginę drugi raz. Dobra, wspinaczki ciąg dalszy. No, przeskakuj, przeskakuj. No, skacz, dziewczyno. No. Dobra, jedziemy powoli, powoli. Obyś tylko nie spadła. Jasne.
A drone destroyed by Leapers. That must have been some battle.
I wouldn't stand a chance against one of those machines.
There's an idea. See if you can't recover the detection module in this broken drone.
Szybko coś się rozłączyło z nim. Wtyczka Sense umożliwia podgląd zasięgu wykrywania u dronów.
Lucky you. Your Sensen can now indicate any drone captors you might come across. Very handy.
Okej, okej. Spadamy w dół. Ja się zginę, już nie będzie potrzeba. W sumie to chyba niepotrzebnie zeskoczyłem na dół. No pewnie, że niepotrzebnie. Dobra.
Okej. No znowu te drony, ale to są chyba robotnicy, na których nie musimy uważać, przynajmniej tak mi się wydaje. Nie! No ten już nie był robotnikiem. Wykonywanie sześciouderzeniowych kombinacji daje premię do PMP. Okej. No nie, i od początku musimy wchodzić. Szkoda, że nie można zapisać gry w danym momencie.
A drone destroyed by Leapers. That must have been some battle.
No dobra, dobra.
I wouldn't stand a chance against one of those machines.
There's an idea. See if you can't recover the detection module in this broken drone.
Okej, no. Dobra.
Lucky you. Your Sensen can now indicate any drone captors you might come across. Very handy.
Coś nie zauważyłem tego przy tamtym. Nie chcę znowu się dać złapać tak jak poprzednio. Uciekaj, uciekaj. Dobra, dobra. Kurczę, ciężko będzie przez niego przebrnąć. No nie wiem, no powinno się jakoś przynajmniej według mnie unieszkodliwić. Ciężko nam będzie, ciężko. A! No nie. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Jeżeli nam nie wyjdzie, to na tym skończymy. Nie mam cierpliwości, naprawdę. Jeszcze raz od początku. Nie no, ta gra po prostu, mimo tego, iż jest naprawdę dobra, ma swoje minusy. Właśnie widzicie teraz, jakie są to minusy. Jeżeli ktoś nie ma cierpliwości, to...
A drone destroyed by Leapers.
Tak, tak, słyszymy to już trzeci raz, kolego.
That must have been some battle.
I wouldn't stand a chance against one of those machines.
There's an idea.
Okej, przepraszam was za to cięcie, ale po prostu nie chciałem, byście oglądali, jak już trzeci raz przechodzę jeden punkt. Dobra.
Ja muszę po prostu chować się w miejscach, do których drony nie mają zasięgu. I przeczekiwać tam jakiś okres czasu, po czym po prostu czmychnąć. Okej, okej. Do góry, do góry, do góry.
La Bastille, the prison with a human face.
Więzienie.
Admire the lie. Blind machines serving an automated administration.
That smell. That noise. It's getting under my skin.
In order to get into the prison, you'll need to intercept an empty cell and use it like an elevator.
Nie pamiętam, już ostatnio grała w prysznic. Dobra. Także jak sami widzieliście, no są w tej grze czasami momenty naprawdę irytujące, kiedy to już któryś raz z rzędu zginiesz w wyniku jakiejś tam strasznej pomyłki i zaczynasz od checkpointa, który nie zawsze jest w miejscu, które by ci pasowało. I to jest naprawdę jeden z minusów tej gry, dość poważny według mnie. Dobra, dobra. Aktywujemy. Aktywuj. Dokowanie cel. No coś tam aktywowaliśmy. Znajdujemy się w jakiejś windzie chyba. Oj. Coś się odurzyło tam w środku.
This cell. It reminds me of
To pewnie była jej cela.
something really bad. Oh. I remember this place. The hopelessness. Like I was never going to leave.
The lower down they keep you, the more of you they take away. They strip memories like old prisons used to take away belts and shoelaces.
Okej, ja myślę, że w tym momencie zaraz skończymy.
How
Czy uda mi się przebrnąć przez
did I
Hey sis, Nilin, this place has no hold on
stada tych dronów? Zobaczycie w następnym odcinku. Trzymajcie się gorąco. Na razie.